Aplikacja, którą chcę omówić, nazywa się Addons Linker i przeznaczona jest do współpracy z najnowszym Flight Simulatorem Microsofta. Aplikacja jest bezpłatna, a link do jej ściągnięcia podaję w opisie. Zanim przejdę do szczegółów tego programu, kilka zdań tytułem wstępu o samym Flight Simulatorze, a raczej o jego organizacji. W trakcie instalacji tworzone są katalogi główne, do których nie mamy pełnego dostępu, oraz jeden katalog, w którym zapisywane są wszystkie dodatki, takie jak samoloty, scenerie, misje i tak dalej. Standardowo katalog ten jest tworzony w zależności od tego, skąd mamy program instalacyjny symulatora. I są to poniższe lokalizacje. Podczas instalacji warto zmienić miejsce tego katalogu, bo taką możliwość dopuszcza Microsoft, tak aby zapewnić odpowiednią ilość przestrzeni dyskowej na dodatkowe pliki. Dysk C, na którym defaultowo tworzony jest ten katalog, to zwykle rozruchowy dysk S S D z relatywnie małą pojemnością. Ale wszystko oczywiście zależy od rodzaju dysków, podziału partycji i ich wielkości. W tym katalogu, który nazwijmy umownie nasze dodatki, tworzone są też automatycznie dwa podkatalogi. Jeden o nazwie Official i drugi o nazwie Community. W tym pierwszym zapisywane są wszystkie dodatkowe pliki instalowane automatycznie przez Flight Simulatora. Zwykle są to dodatki kupowane przez link do sklepu, który jest w menu symulatora. Drugi podkatalog, Community, dedykowany jest do zapisywania plików, które zdecydowaliśmy się dołączyć sami. Rozwiązanie na pozór jest bardzo wygodne, bo cała procedura instalacji naszych dodatków polega na skopiowaniu ich do foldera Community. Problem pojawia się jednak, gdy tych dodatków mamy dużo. Należy bowiem pamiętać, że w Community mamy wszystko: samoloty, scenerie, malowania, misje, ulepszenia i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie kopiowane katalogi dodatków powinny mieć oryginalne nazwy. Zmiana nazw jest możliwa, aczkolwiek kłopotliwa, a poza tym ukazują się update'y do tych yy, dodatków, a jak zmienimy nazwę oryginału, to szalenie trudno potem cokolwiek odnaleźć. Moja rada to jednak zostawić oryginalne nazwy i nic nie zmieniać.
Przy dużej ilości dodatków pojawia się problem czasu uruchomienia się symulatora. Może to trwać nawet kilkanaście minut. Rozwiązaniem jest kopiowanie do Community tylko tych plików, których będziemy używać w trakcie konkretnego lotu, a po zakończeniu kasowanie ich. Jest to niewygodne i czasochłonne, a poza tym wskazana byłaby częsta defragmentacja dysków, bo po pewnym czasie uruchamianie z nich czegokolwiek wydłużyłoby się niepomiernie. No i właśnie w tym miejscu przychodzi z pomocą Addons Linker i rozwiązuje w zasadzie wszystkie przedstawione problemy. Autor programu wpadł na bardzo proste rozwiązanie. W katalogu Community nie zapisujemy plików źródłowych dodatków, tylko linki do nich. Działa to więc według następującego schematu. Tworzymy zbiór główny dodatków na jakimś wybranym dysku, a przed uruchomieniem symulatora wybieramy w Addons Linkerze poprzez zaznaczenie, kliknięcie, to co chcemy uruchomić. Addons Linker zapisuje w Community linki do wybranych dodatków, które uruchamiane są wraz z symulatorem. Przed następnym uruchomieniem symulatora odznaczamy to, co niepotrzebne i zaznaczamy to, co wybieramy do następnego lotu. A teraz przejdźmy już do samego programu. Po ściągnięciu plik instalacyjny rozpakowujemy na wybrany przez nas dysk. Program zapisuje się w formie portable, to znaczy nie ma tej tradycyjnej instalacji. Po prostu jest kopiowane, pliki są do określonego katalogu. Autor zaleca przy update'cie wykasowanie wszystkich plików z katalogu i przekopiowanie nowych w to miejsce. Uruchomienie programu następuje poprzez dwukrotne kliknięcie pliku z końcówką exe. Oczywiście najwygodniej jest wyciągnąć ikonkę na pulpit. Uruchomienie programu trwa dosyć długo, jeżeli mamy bardzo duży zbiór dodatków, ale o tym powiem za chwileczkę. Po uruchomieniu programu musimy w pierwszej kolejności zdefiniować ścieżki do katalogu z naszymi dodatkowymi sceneriami i do katalogu Community. Wchodzimy w Tools, Options i mamy My Add-on Folders. Tutaj podajemy ścieżkę, czy wybieramy klawiszem Add ścieżkę do katalogu, gdzie mamy zapisane wszystkie nasze dodatki. W moim przypadku to jest dysk E i katalog dodatki M S F S.
Podajemy ścieżkę do katalogu Community. U mnie to jest dysk F, dodatki Community. I jeszcze jedna ścieżka wybierana automatycznie, ustalana automatycznie przez program. To jest ścieżka do tak zwanych presetsów. O co chodzi, powiem później. Mamy tutaj dodatkowe opcje. Możemy sobie podać ścieżkę do programu, który chcemy, żeby był uruchamiany łącznie z Flight Simulatorem. W moim przypadku to jest, to są drivery do urządzeń GoFlighta. A można sobie tutaj dodać na przykład Navigrapha, czy e, tą mapkę taką małą Little Nav Map. E, po prostu dodaje się add i zapisuje. Gdy poprawnie zdefiniujemy ścieżki do tych dwóch katalogów, czyli Community i tego katalogu, gdzie mamy nasze dodatki, pokażą nam się już dwa okna. W dwóch oknach są wyświetlane wszystkie pliki i tak po prawej mamy to, co mamy aktywne w Community Folder. Jak widać, ja mam tutaj e, trochę rzeczy zaktywowanych, a po lewej stronie e, mamy wszystkie dostępne katalogi z dodatkami. Co, co tutaj widać u mnie z prawej strony? Co już mam aktywne we Flight Simulatorze? Mam cały katalog o nazwie Biblioteka. Tutaj mamy dwie cyfry czternaście czternaście, czyli druga cyfra oznacza, ile jest dodatków, a pierwsza cyfra oznacza, ile jest aktywnych. Możemy oczywiście sobie to rozwinąć i jak widać, to już są pliki źródłowe do naszych dodatków. Jak łatwo się zorientować, aktywne są te dodatki, przy których mamy zaznaczone kwadraciki. Czyli jeżeli odhaczę, to wyświetla mi się na czerwono, że jest nieaktywny i od razu zmienia się ilość aktywnych w całym katalogu na trzynaście. Jak kliknę, to będzie czternaście. I teraz możemy wyłączyć cały katalog. Widać, że jest zero z czternastu. Od razu zmniejszyła nam się tutaj ilość dodatków. Mamy tylko samoloty, co się zgadza, bo mamy tutaj zaznaczone sześć samolotów. No i włączmy sobie te biblioteki. No i co, co, co możemy zrobić? No na przykład weźmy sobie Kanadę Włączamy kolejne lotniska, czyli mamy trzy lotniska zaznaczone i one pokazują się tutaj. No tu nie ma właściwie co wyjaśnić, bo jest to tak proste, że nie ma e, co wyjaśniać i, i, i czego uczyć. Oczywiście te wszystkie czynności musimy zrobić przed uruchomieniem symulatora, a, a nie w trakcie, jak on działa, bo po prostu program może nie zadziałać. Wyjaśnię jeszcze, o co chodzi z tymi kolorami. Mamy tutaj taką możliwość w opcjach zaznaczenia sobie kolorami, jaki jest status, jaki jest stan aktywacji poszczególnych plików. I ja mam zrobione to tak, że jeżeli jest cały zielony kolor, to znaczy, że wszystkie są wyświetlone. Rozwijmy sobie, zaraz to zamknę. Rozwijmy sobie. Żółty, taki ten pomarańczowo-żółty kolor oznacza, że jest wybrana określona sceneria czy określony dodatek. Jeżeli wyłączę, to wyświetla mi się na czerwono i jednocześnie zmienia się kolor całego katalogu na niebieski. Niebieski kolor oznacza, że tylko część dodatków w nim jest zaznaczona. Jak kliknę ten ostatni, to zmienia mi się na zielono. I to możemy robić w opcjach tymi, tymi zakładkami. Mówiłem o presetach. Może teraz na przykładzie wyjaśnię, o co tutaj chodzi. E, powiedzmy, że latamy dosyć często. Wybiorę sobie Polskę, otworzę. Polska, E P G D do Krakowa z ewentualnym lądowaniem w Katowicach. I chcemy mieć preset, który będzie nam przy jednym kliknięciu zaznaczał te trzy dodatki, czyli scenerię Gdańska, scenerię Krakowa i scenerię Katowic. Wybraliśmy sobie już tutaj z menu, zaznaczyliśmy te trzy scenerie i wchodzimy w zakładkę Presets, Create New Preset, czyli stwórz nowy preset. Nazwijmy go E P G D.
E P G D. Ok, pokazał nam się tu na dole, prawda? Teraz wyłączmy zaznaczenia dla tych trzech lotnisk. Tutaj możemy całość katalogu zaznaczyć na zielono i całość możemy wyłączyć. Mamy wyłączone, prawda? I teraz wybieramy, jeżeli mamy dużo presetów, tutaj nam się wyświetlają, ja mam jeden biblioteki i drugi teraz stworzony ten E P G D. Wybieramy sobie E P G D i klikamy ten zielony kółeczko i widzimy, że nam zmienił się status Polski. Rozwińmy sobie i widzimy, że auto-, z automatu nam zaznaczyło się te trzy lotniska. No i tak możemy sobie tworzyć trasy, które nas interesują. Żeby to wyłączyć z automatu, trzeba kliknąć drugi raz ten zielone kółeczko. Niestety to nie za bardzo działa, to chyba autor musi poprawić. Możemy zrobić sobie co? Chcemy na przykład dodać tutaj jakieś lotnisko, chcemy dodać Rzeszów. Wchodzimy w Presets, Manage i Edit i wyszukujemy sobie Rzeszów, E P R Z. Znalazł. Rzeszów ma dwa katalogi, to obydwa zaznaczymy. Może, możemy zaznaczyć tylko jeden, nie musimy na przykład orto zaznaczać, tylko samo E P R Z, ale zaznaczmy sobie dwa. OK, zamykamy. I teraz musimy znowu zaaktywować ten, ten preset, czyli jeszcze raz kliknąć na to zielone. Pokazał nam się Rzeszów, pokazał się. Chwilkę to trwało, ale pokazał się. I mamy zmieniony już ten preset na cztery lotniska. O, gdzie jest Polska? Tu jest Polska. Przewińmy sobie i wywołajmy. Widzimy, że już z E P R Z mamy. I już nam się zaktywowało tutaj po drugiej stronie również. No na tym polega, na tym polegają presety. Ta górna część ikonek służy do zarządzania wyświetlaniem, otwieraniem poszczególnych katalogów i tak na przykład tutaj wszystko nam się otworzy, wszystkie katalogi się nam otworzyły, jak widać, a tym Tą ikonką zamykamy znowu wszystko i tak dalej, i tak dalej. Nie będę tego tłumaczył. Istotny jest ten klawisz Refresh All. Jak coś nowego zainstalujemy, to wtedy, żeby nam się tu pokazało, to no, trzeba zrobić refresh albo uruchomić na nowo program. Tutaj otwiera folder z wybranymi dodatkami. Pokazuje wszystkie obrazki poszczególnych dodatków. Nie będę tego włączał, bo to bardzo długo się ładuje. Zaraz pokażę, jak to wygląda. Istotny jest ten niebieski klawisz, który uruchamia symulatora. Czyli procedurka może być taka, że mamy tam jakiś presecik, wybieramy go, wybrał nam już tą, ten T P G D, który żeśmy sobie tam definiowali, a później klikamy tutaj Launch Simulator i symulator się uruchamia. I pamiętamy, że mieliśmy takie urządzonko, które pozwalało nam dodatkowy program uruchomić łącznie z symulatorem. Czyli jak to wszystko złożymy, to praktycznie tym jednym klawiszem uruchamiamy wszystko, co nam potrzeba. Jeszcze pokażę te obrazki przy, przy poszczególnych dodatkach, czy ikonki, jak to nazwiemy. Najlepiej to pokazać na malowaniu. Tutaj mam siedemset dziewięćdziesiąt cztery malowania do samolotów, jak widać. Żadne nie jest aktywne. No i teraz jak to sprawdzić? Co uruchomić, co, co aktywować? No jak najedziemy sobie na tą ikonkę obrazka, to widzimy, jak wygląda to malowanie. Nie wszędzie to jest dodawane, szczególnie przy sceneriach. Przy niektórych sceneriach są obrazki z tych scenerii. No i tak to, e, tak to, tak to e, wygląda. No jak sobie oglądamy, to nam się podoba, no to bach, aktywujemy i mamy zaktywowane. No i to tyle na temat obrazków. W moim odczuciu bardzo istotną sprawą jest również zorganizowanie sobie na tym dysku, gdzie gromadzimy wszystkie dodatkowe dodatki, wszystkich plików. No ja robię to w ten sposób, że podzieliłem sobie na kraje, jak widać. I w ramach krajów, otwórzmy sobie Polskę, pokazuję to na przykładzie Total Commandera, bo to łatwiej będzie po prostu wytłumaczyć. W ramach kraju mam poszczególne lotniska. Lotniska oznaczam sobie skrótami I C A O. W środku pod każdym lotniskiem mam scenerie z nim związane. Jednocześnie wydzieliłem sobie osobno te wszystkie dodatkowe scenerie typu, no nie wiem, miasto Olsztyn, Sopot Molo i tak dalej, i tak dalej. No niektóre mniejsze lotniska, tak jak Żywieckiego Warsaw Airfields, mam pod jednym katalogiem, mimo że tam są cztery lotniska. Możemy tutaj sobie też założyć katalog, no tak jak ja tutaj mam V F R Pack, czy, czy właśnie biblioteki, żeby biblioteki mieć w jednym miejscu, bo to najłatwiej je w ten sposób instalować. No i mam wydzielone na przykład misję. Pokażę jeszcze jedną rzecz, jak kataloguję wszystkie scenerie, które posiadam. Otóż stworzyłem sobie taki arkusik w Excelu podzielony na kraje. Tu jest akurat U K, ale weźmy na przykład Stany, gdzie kataloguję wszystkie scenerie, które mam. No według takiego układu tu jest kod I C A O, nazwa lotniska i co moim zdaniem bardzo istotne, pełna nazwa pliku, czy, czy raczej katalogu, który jest zainstalowany, jego wersja i ewentualnie autor czy producent. No pozwala to zapa-, zapanować, jeżeli ma się bardzo dużo scenerii, a ja ich mam niezmiernie dużo, to znakomicie ułatwia odnajdywanie, aktualizację i unika się podwójnego instalowania tych samych scenerii. I to wszystko z mojej strony, jeśli chodzi o Addons Linkera. Zachęcam i rekomenduję używanie tego oprogramowania.